która no, rządziła tyle lat i największą tak jakby atrakcją, informacją było, jakie rośliny były użyte na aranżacji, która była na jej trumnie. Więc na pewno rozmaryn, pozwolę sobie też tu użyć. Tu mamy mirt, mówię, który nawet pachnie. Także to są takie gałązki, które akurat no, fajnie i mają znaczenie w ogóle w naszej kulturze. Czasami zapominamy o tym. Mirt kiedyś był używany do ślubów jako przynoszący szczęście. To cała ta symbolika była bardzo ładnie opisana. Państwo na pewno znajdziecie i jak najwięcej się na ten temat możecie tam przeczytać. Ja dużymi dosyć gałązkami będę zasłaniała po to, żeby nie tracić czasu. Popatrzcie, jak głęboko wkładam i zasłaniam w różne możliwe strony całe te gałązki. O, proszę bardzo. Pamiętajmy zawsze o podcinaniu. One będą tworzyły nam plamy, więc tak naprawdę sami zauważyliście, że na trumnie królowej wcale tych kwiatów nie było dużo, ale była zieleń, czyli ta zieleń jest taka bardzo ważna i też symboliczna dla nas. O, proszę bardzo. Takie robię lekkie zawirowanie i to o to mi właśnie chodziło. I teraz następnie będę używała, no wyjdzie ogromne te serce. Sama nie myślałam, że aż takie duże wyjdzie. Mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość Państwu to jakoś pokazać w całości na jakiejś płycie, bo na pewno takie serce na grobie by zrobiło ogromne wrażenie. W dzisiejszych czasach już tak ludzie nie przynoszą dużo aranżacji, często groby są stylizowane, czyli bardzo ważna rzecz, żeby była spójność, nie są przesadzone i na przykład takie jedno serce może naprawdę zdobić cały grób. O, piękne liście, ten błyszczący efekt, wszystkie jakieś takie brzydkie elementy połamane bierzemy i odrzucamy. O, ja sobie pozwolę troszeczkę tutaj je już pociąć. Zwróćcie uwagę, że ja nie rozdrabniam tych gałązek, tylko staram się używać je jak najdłuższe. Wtedy one przechodzą jedne przez drugie, uzupełniają. O, proszę bardzo, pamiętajmy, żeby były dosyć głębokie. Proszę bardzo o Ja sobie wygnę troszeczkę plastycznie tutaj, one są dosyć miękkie. I proszę bardzo, o, złamało się coś, biedak. Teraz odetnę, żeby nie było widać tego. I proszę bardzo, mogę spokojnie użyć całą gałązkę. Pamiętajmy, to są akurat, ja dostałam taki miks różnej zieleni i wykorzystuję je tutaj, ale pamiętajcie, że na zewnątrz mamy bardzo dużo różnych naszych krajowych roślin, które można spokojnie wykorzystać do takiej aranżacji. O, proszę bardzo, zobaczcie, jaka duża ta gałązka. Nie bać się, podcięcie, bardzo ważna sprawa. I wkładamy pod dużym ukosem, tak, żeby nam to zajęło jak największą powierzchnię. O. No tak to jest z planami. Miało być mniejsze, teraz jest większe. To jest właśnie tak wśród zawodów twórczych. Planujemy, a coś zupełnie inaczej wychodzi, chociaż prawdziwy, dobry florysta no, powinien wiedzieć, jaka jest wielkość grobu, jakie przeznaczone, ale nasi klienci zawsze kochają rzeczy, które są duże. Czym większe, tym lepiej. Ok, tutaj mi się... Proszę bardzo. O. Więc można by było powiedzieć, że na pewno ta aranżacja na grobie będzie robiła ogromne wrażenie. Pamiętajmy jeszcze o tym, że rzeczy inne, wyszukane, nawet duże, no niestety dobrze, bo tak się dobrze się dzieje, nie są, to jest przykre, że o tym trzeba mówić, ale nie są po prostu kradzione, bo są zbyt duże. Więc to jest też taki sposób, żeby zaproponować klientowi coś większego, żeby właśnie jakby uchronić naszego klienta przed taką niemiłą sytuacją. Ok, ja jeszcze sobie tutaj dodatkowo wkładam troszeczkę głębiej i proszę bardzo, tutaj mamy naszą polską trzmielinę. Proszę zobaczyć, piękna gałąź. Mogę ją sobie podzielić na mniejsze kawałki albo też spróbować włożyć całość, tylko tutaj będę próbowała na kciuku, proszę bardzo, trochę ją wygiąć, żeby ona mi tym kształtem ładnie tutaj pasowała.